Cześć, witajcie. Skończyliśmy kolejny tydzień pracy. Pokażę Wam mniej więcej już, co się zmieniło, co wyjechało, co wjechało, jakie mamy postępy. Tutaj mamy kolejnego betoniaczka. Już się tak sobie pieszczotliwie nazywam, aczkolwiek są dosyć uciążliwe do naprawy. Jest to, co to jest. Legend 185. Na przekładni Delta 5 albo Delta 6, chyba Delta 6, ale to nie ma znaczenia, to jest albo piątka, albo szóstka skrzynia. Czyli mamy trzy półbiegi, mamy rewers bezsprzęgłowy. Z czym mamy tutaj problem? Problem polega na tym, że znowu się pewnie będziecie czepiać, ale no niestety. Ciągnik był naprawiony, jako że to jest z drogówki, akurat z tą firmą współpracujemy kupę lat, no ale one też wiadomo są w różnych miejscach Polski, więc nie zawsze te ciągniki trafiają też do nas, jeżeli gdzieś tam są na drugim końcu Polski. Trafił do serwisu Landiniego, do fabrycznego serwisu Landiniego i była naprawiana skrzynia hydromechaniczna, czyli kosze i tutaj rewers półbiegi. No nie działa to, można powiedzieć w ogóle, bo nie wiem jeszcze, w czym będzie tkwił problem, bo dopiero zaczęliśmy tutaj rozbieranie wstępne maszyny. No i drugą rzeczą, której serwis chyba się nie dopatrzył, no nie wiem też do końca, w jakim stanie ta maszyna do nich dotarła, więc tutaj nie mogę złego słowa, że tak powiem, powiedzieć, ponieważ w tym momencie stwierdzamy uszkodzenie biegów mechanicznych, czyli tutaj od 1 do 5 bądź do 6, ale tu chyba jest, jak dobrze pamiętam, sześciobiegowa przekładnia. Także nie dość, że będziemy poprawiać skrzynię tą tak zwaną hydromechaniczną, czyli półbiegi rewers, no to dodatkowo też będziemy musieli zdemontować przekładnię mechaniczną z biegami 1.6. Czyli tak, to jest ten zakres skrzyni z koszami. Tutaj macie blok zaworowy. No i od tego miejsca do tylnego mostu to jest skrzynia mechaniczna, czyli nie dość, że wyjmujemy tą część, musimy też zdemontować tą część, podzielić to na pół i działać w tym zakresie, czyli w mechanicznej zmienić synchronizatory. Natomiast no w tej musimy w ogóle zobaczyć, co tutaj było zrobione, no i dlaczego to nie działa prawidłowo, ponieważ nie dość, że to szarpie, tarpie, kalibracja tutaj w ogóle nie wchodzi w grę, nic nam tutaj nie daje, <clears throat> wyrzuca nam cały czas błędy. I chyba, jak dobrze pamiętam, przy zmianie kierunku do tyłu albo na którymś półbiegu też pojawiają nam się zgrzyty z synchronizatora. Także no tutaj trzeba znać konstrukcję przekładni, bo to jest przekładnia na dwóch koszach i dwóch synchronizatorach. Tak zwana coś na zasadzie skrzyni dwusprzęgłowej w samochodach. <clears throat> Czyli są synchronizatory i są dwa kosze, które po prostu zamieniają. Raz pracuje raz jeden, raz drugi. No i ewentualnie który synchronizator jest załączony, no to wtedy zmienia się półbieg, bądź ewentualnie kierunek do przodu, bądź kierunek do tyłu. Także tutaj będziemy... <clears throat> Sorki, coś mnie delikatnie bierze. Tutaj będziemy zadziałać. Ja już tutaj sobie skompletowałem Maseja. On już jest w zasadzie tutaj przedni most, mamy wszystko poskładane. Poszła nowa półośka, poszedł nowy przegub. Z tego względu, że tak, półośka jest rozgięta. No i oczywiście tutaj mamy te uszkodzenia z wypracowania. Druga strona, czyli nie półośka, ale ten łącznik pomiędzy krzyżakami. No mamy podobną sytuację, no nie mogliśmy tego w tym stanie zostawić. Maszyna jedzie ponad 200 km do dużego gospodarstwa, więc też tutaj sobie na to nie możemy pozwolić. Mamy już też wstępnie złożone, no w zasadzie wstępnie, no mamy już złożoną zwolnicę jedną. Jeszcze nie jest do końca uzbrojona, bo już troszeczkę mi dzisiaj czasu zabrakło. Składałem też skrzynię z New Hollanda w międzyczasie, także to mamy ogarnięte. Jeszcze zrzucamy drugą stronę. Później zrzucamy tył do czyszczenia. W zasadzie nic tutaj nadzwyczajnego nie ma, po prostu musimy go oczyścić. Nie ma możliwości zrobienia tego bokiem przez zwolnicę akurat w tym moście. Więc tutaj będziemy robić coś takiego. Klasik wcześniejszy, bo to już jest kolejny. Tamten już wyjechał, który był na naprawę głowicy. To wszystko bardzo ładnie wyszło, maszyna ładnie pracuje, także nie ma najmniejszego problemu. Przepracowała już parę godzin, bo poszła od razu w lżejszą robotę na początek, żeby nie było problemów. Jest poskładany, jeździ. Tutaj mamy problem z elektryką, mamy problem z EGR-em, który nam ogranicza moc, po prostu no pewnie się zacina, najprawdopodobniej gdzieś jakiś jest problem, musimy go wyjąć, nie wiem, albo oczyścić, albo wymienić. No wygląda na dosyć świeży podzespół. Tak jak, no nie wiem, czy będzie dobrze widać. Na pewno był wymieniany. Na pewno był wymieniany, bo już nie ma koloru ciągnika, także zobaczymy, co się z nim dzieje. Mamy jeszcze problem natury technicznej, ponieważ cały czas się nam maszyna drze Odnośnie układu wysokiego ciśnienia hamowania, którego on nie posiada. Zobaczymy, jeszcze trzeba będzie podpiąć fabryczny komputer klasowski, albo ktoś zrobił mu modyfikację na szybszą skrzynię i dlatego on w tej chwili się drze, albo mamy problem po prostu gdzieś na kablach, który gdzieś uszkodzoną instalację wiązki, która po prostu no tutaj nie, tu akurat jest niepotrzebna, bo to jest skrzynia 40, nie 50 i no i co? No i musimy to odnaleźć, żeby to nam się nie darło cały czas, że jest właśnie problem z wysokim ciśnieniem hamowania. No z tym walczymy, akurat z tym walczy Daniel. Teraz tak, ja już tutaj dzisiaj wrzuciłem skrzynię do New Hollanda. Jest skrzynia cała poskładana, uzbrojona, już mamy ją wrzuconą. W poniedziałek będę sobie dalej ją dozbrajał. W New Hollandzie wyszła nam jeszcze jedna usterka w międzyczasie. No akurat przy takiej rozbiórce nie było sensu, no nie było sensu, no w ogóle nie było sensu zostawiać tej usterki, ale to jest na tyle prosta do usunięcia usterka w momencie, kiedy jest skrzynia wyjęta, że no tutaj nie mogliśmy tego na pewno przeoczyć. Zawsze to sprawdzamy. A mianowicie mamy zerwaną taśmę od hamulca. Od hamulca WOMU. Tutaj oczko jest prawidłowo, tutaj oczko jest zerwane. Jest to dosyć, dosyć tani element. O, może wyostrzy mi się, o tak jak widzicie. Dosyć, dosyć cienka blaszka, no czasami się zdarza, że po prostu to pęknie, jak wam WOM nie hamuje, to niestety, ale nie zatrzymuje się po prostu wałek WOMu, no to niestety, ale musicie tutaj albo we własnym zakresie, albo po prostu przekazać maszynę mechanikowi, żeby wam naprawił tą usterkę. Teraz tak, jeszcze coś chciałem wam pokazać. Aha, tutaj są tarczki od pakietów. Chyba wam wcześniej pokazywałem, w jakim były stanie. No tutaj tak, pokazywałem wam, już pamiętam. Czyli mamy wymienione wszystkie pakiety, poszły oryginały, ze względu na to, że no niestety, ale przez troszeczkę problemy chyba znów z koronawirusem zaczynają się problemy z częściami. Nie są to jakieś tam mega drogie elementy, nawet w oryginale, także jest ich tylko 8 sztuk. Także poszły nam elementy oryginalne. Tutaj już mamy zrobiony cały, to jest sprzęgiełko przedniego napędu 4WD. Czyli mamy już zamontowane nowe koło zębate, tutaj jest koło zębate stare. Także tutaj to już mamy też już złożone, ogarnięte, łożyska są w porządku. Mamy wiadomo nowy uszczelniacz, tutaj nowy o-ring.
Wszystko już jest umyte, gotowe do złożenia. Chwilowo tego nie wkładałem ze względu na to, że jak skrzynia była złożona, no to wiadomo, tutaj miałem to akurat zastawione, ale to jest tak szybki montaż, że tutaj nie ma problemu. Kolejnym problemem, jaki tutaj wynikał, było to, że napęd nam się totalnie nie rozpinał. Odkąd klient go kupił, no ten napęd zawsze ciągnął. I teraz tak, macie tutaj wałeczek, który posiada takie dwa otworki. Teoretycznie tędy wchodzi ciśnienie, tutaj są otwory, którymi to ciśnienie ucieka. No i teraz jest problem tego typu. I problem jest w tym momencie właśnie tego typu, że tak jak Wam pokazywałem wcześniej, ten napęd był uszkodzony, czyli tutaj były zęby rozwalone, były uszkodzone łożyskowania i w momencie, kiedy ktoś to po prostu demontował gdzieś tam sobie wcześniej, wynikł mały, delikatny problem, a mianowicie taki element. Jest to zawór upuszczający ciśnienie w momencie, kiedy schodzi, zanika przepraszam. Także wszystko z rąk leci. W momencie, kiedy pojawia się po prostu napięcie i zanika ciśnienie. On jest umieszczony tutaj wewnątrz. Tego elementu nie było. I on teraz tak, tutaj blokuje się tym właśnie stożkiem o gniazdo. I w momencie, kiedy jest dopchnięty, tutaj macie zawór zwrotny, zawór utrzymujący właśnie ciśnienie. Kiedy pojawia się ciśnienie, on jest dopychany i zamyka nam właśnie odpływ oleju przez te otwory. W momencie, kiedy tego elementu nie było, cały olej, który był podawany tędy, aby rozłączyć sprzęgło, czyli złamać tutaj sprężyny, no po prostu swobodnie sobie wyciekał przez te dwa otwory. Tu jest z drugiej strony drugi, one są na wylot przewiercone, no i automatycznie nie było możliwości rozłączenia napędu. Także w tym momencie element montujemy w ten sposób. On tutaj jest w środku. W momencie, kiedy pojawia się z tego kierunku ciśnienie, jest dopchnięty, przez jego środek przechodzi olej i następuje rozpięcie przedniego napędu. Zdaje się kawałek, że tak powiem brzydko, główienka za, nie pamiętam ile płaciłem, 100 chyba 50 czy 160 zł, a problemu narobił bardzo dużo. Także temat tutaj już też mamy do końca ogarnięty. No i co? No i teraz Wam pokażę McCormicka. McCormik jest rozebrany. W tym momencie już mamy założone z powrotem zwolnice, aczkolwiek już półośki zostały wcześniej zdemontowane. No jest to na tyle <clears throat> niestabilna maszyna, że no, znaczy no niestabilna, no stabilność jak stabilność. Uciążliwość po prostu rozbiórki zarówno tutaj jak tutaj, no musielibyśmy może troszeczkę inaczej to zrobić, czyli wyjechać sobie tylnym mostem ze skrzynią, ale Nie spodziewaliśmy się do końca, no nie braliśmy do końca tak w 100% pod uwagę uszkodzenia tego wałka atakującego, który wam pokazywałem wcześniej, więc zrobiliśmy to tak, jak jest w tej chwili, to też jest, no nie ma najmniejszego problemu, powiedzmy. Czyli tak, pewnie będę musiał pójść po latarkę. Tylny most. Poczekajcie, zaraz przyniosę latarkę. Ok, już jestem. Więc tak. Cały tylny most, no mamy wszystko wybebeszone, także tak jak mówiłem, no w tej chwili jest wszystko po prostu zrzucone na pusto. Dosłownie przyłapane śrubami, żeby po prostu no to wszystko jakoś tam nam powiedzmy stabilnie stało. Tak, łożyska do wymiany. Tulejka z górnego wałka przeżyła. Tutaj macie cały kompletny dyfer, zobaczcie jak zardzewiał, też gdzieś to też chyba na jakimś magazynie, zanim trafiło do ciągnika, to przeleżało swoje, ale to powiedzmy, że nie wpływa na jego pracę. No tutaj wszystko jest w porządku, jak najbardziej, no tutaj nie możemy się do niczego przyczepić, ten element nigdy nie uszkadzał się. No natomiast mamy uszkodzony wałek atakujący. Tutaj macie przystawkę WOMU, troszeczkę jest to inaczej wykonane jak w case'ie. No i teraz co się wydarzyło tutaj? A mianowicie tak, mamy uszkodzony wałek atakujący. Czyli tak, no główne uszkodzenie jest tutaj pod łożyskami pierwszego biegu, czyli jest naprawdę mocno wybrany. Od razu mówię, każdy kto będzie pytał się, mówił, że no można było sobie to naspawać. Spoko, nie widzę problemu, możemy tak robić, gwarancji nie udzielamy, róbcie sobie to sami. Kolejne przytarcie było tutaj, ze względu na to, że tutaj bujał się już synchronizator i pod drugim trybem, czyli tu już też jest dosyć mocno. No i tu już trochę gorzej jest z regeneracją na frezach. Kolejne uszkodzenie, no niestety choinka też idzie do wymiany, czyli mamy uszkodzenie na tym kole współpracującym. Czyli wymieniamy choinkę, czyli to koło i to koło, bo one są razem, te są zdejmowane, to przychodzi dodatkowo na wałku. Kolejne uszkodzenie, czyli koło zębate tutaj, może inaczej, o, będzie lepiej widać, coś takiego, czyli koło mamy zniszczone. To mamy teraz tak, tarcze są wszystkie w porządku, tu już widzę Daniel rozebrał, bo akurat ten ciągnik naprawia Daniel. Tarcze są w porządku, frezy są w porządku.
Nie ma problemu, frezy wpusty, bo też ktoś mi kiedyś powiedział, że źle to nazywam, że to nie są frezy, tylko wpusty. Także powiedzmy, że wpusty też mamy w porządku. Mamy do zmiany kilka łożysk, jak najbardziej. Łącznie z tym dużym łożyskiem, które też jest już mocno podcięte. No widać po rolkach, że jest mocno podcięte. Tutaj z drugiej strony to już jest standardowo, bo tego się nie zostawia. Jeżeli wymieniamy jedno, to i wymieniamy drugie. Synchronizator nam przeżył. Tutaj, tak jak widzicie teraz, jaki był luz. O, jak przycierało się kolejne koło, bo to koło zostaje jak najbardziej, bo uszkodzone mamy to koło, natomiast to jest kolejne koło. I teraz zobaczcie, jaki był luz, że ono jechało tutaj po koszu. O, tu poszło po koszu i tutaj jest właśnie to otarcie. Tak duży luz powstał w pewnym momencie. No nie, to powiedzmy, że nie stanowi problemu odnośnie pracy. To jest dosłownie takie po prostu przytarcie, więc no nie możemy tutaj, nie będziemy tego klientowi wymieniać ze względu na to, żeby te koszta ograniczyć, bo i tak dosyć wyjdzie to solidna suma, jak już tutaj mniej więcej ustaliliśmy. Zamawiamy graty, no i będziemy składać. Zaczniemy od złożenia fra z powrotem, później złożymy kompletne zwolnice, hamulce, no i będziemy wrzucać skrzynię mechaniczną. Także tak to mniej więcej tutaj się prezentuje sprawa odnośnie McCormicka. To jest przekładnia na 8 półbiegach, czyli tutaj mamy dodatkowe dwa kosze i tym się na dobrą sprawę różni to między case'em. W case'ie, no tutaj wiadomo, wszystko jeszcze jest do wymycia, do wyczyszczenia, <clears throat> ze względu na to, że jednak tych zanieczyszczeń troszeczkę powstało. No w case'ie nigdy nie było 8 półbiegów, no oni akurat to dosyć fajnie rozwiązali, no ale jak jedno zrobili dobrze, no to niestety drugie troszeczkę spitolili, że tak powiem. Podwojenie liczby biegów jest naprawdę dosyć, dosyć fajnym rozwiązaniem, więc za to mogę akurat McCormicka śmiało pochwalić. Wykorzystali tą właśnie pustkę, w której case montował ewentualny półpełzak. To też raczej rzadkość, ale no zdarzały się takie wersje. A oni zrobili po prostu przekładnię Extra Speed, czyli z 8 półbiegami pod obciążeniem, co naprawdę wrzuciło ten ciągnik no, na wyższy pułap, że tak powiem. No i co? No i na dzień dzisiejszy tyle. Tak wygląda sytuacja na chwilę obecną.
W przyszłym tygodniu przyjdą części do McCormicka. No ja tutaj myślę, że spokojnie sobie z połowie New Hollanda. Jeszcze muszę uszczelnić hamulce. Tam mam uszkodzone gumeczki na hamulcu ręcznym. Zaraz to wam też pokażę tutaj. Takie główienka dwa. No jest gdzieś gumka pęknięta, leje się z tego jak z wiadra. Także zmienimy, będzie porządek. I tyle. Miłego oglądania. O, i pochwalę się wam tutaj oświetleniem jeszcze, jak w ostatnim odcinku wykonywałem. Różnica jest naprawdę fajna. Niby 6 lamp, akurat poszły w technologii LEDowej, bo już w tej chwili bez sensu jest zakładać zwykłe jarzeniówki, ale poprawiło nam to naprawdę widoczność, aż wręcz bym powiedział, żałuję, że nie zrobiłem tego wcześniej. Miłego oglądania. Pamiętajcie ewentualnie, jeżeli wam się to podoba, o subskrybowaniu kanału, o lajkowaniu. Tak jak mówię, no mam nadzieję, że pewna wiedza komuś się przyda. Mówię, to nie jest to kanał typu samouczek, zrób to sam. Pokazuję to głównie naszą pracę, ale na pewno pewnymi rzeczami też drobniejszymi, które nie wymagają koniecznie wizyty mechanika, mogę się podzielić z wami. No niestety tutaj jedyną rzeczą, którą troszeczkę mnie zamęczacie czasami, są tematy typu no miał pan na pewno taki przypadek. Słuchajcie, nie jest tak, że każdy przypadek do każdego przypadku jest taki sam. No nie da się po prostu czasami stwierdzić uszkodzenia przez telefon. Wielu klientów myślących w ten sposób, no rozłącza się niezadowolonych. No to też ani mi nie jest, dla mnie nie jest miłe, ani przyjemne, na pewno dla tych ludzi, którzy w ten sposób dzwonią. No proszę pana, coś mi stuka w silniku, jakby pan mi powiedział, co mi tam stuka. No tak, przykładowo, no ostatni chociażby telefon z ostatniego dnia. Nie wiem, naprawdę ciężko mi powiedzieć, co stuka w waszych silnikach, co tam stuka w waszych skrzyniach. No takie rzeczy się po prostu diagnozuje. Jeżeli ktoś zadzwoni i zapyta z prostą rzeczą, typu nie wiem, dlaczego mi się żółw zając nie przełącza, no to bardzo chętnie udzielę takiej informacji, bo to są naprawdę rzeczy, które nie wymagają wizyty mechanika. Natomiast no wszelkie inne tematy poważne, typu właśnie jakieś uszkodzenia skrzyń, szarpania, nie wiem, no naprawdę z różnymi rzeczami dzwonicie, nawet z tym, że moja pompa ma małą wydajność. Pytam, jaką ma wydajność, ile litrów ma. Proszę pana, nie mam zielonego pojęcia, ponieważ nie mam takiego sprzętu, jaki ma pan. No to jak pan stwierdził wydajność małą?
No nie wiem, no naprawdę zrozumcie to, że ja też nie jestem Bogiem Wszechmogącym, opieramy się na jakichś tam faktach, czy ja, czy Daniel. No i nie odpowiadamy po prostu czasami na takie telefony, no bo naprawdę no nie da się. Nie, bo nie myślcie, że jesteśmy po prostu wredni, że nie chcemy wam pewnych rzeczy powiedzieć. Dużo rzeczy wiedzy jest stricte serwisowych, gdzie faktycznie no nie z każdym chcemy się tym dzielić, bo wiadomo, też z tego żyjemy, jak to się mówi. Natomiast no mówię, dużo rzeczy nie jesteśmy w stanie stwierdzić. Natomiast z tym, co możemy się podzielić, chętnie się dzielimy i żeby wam też maksymalnie ewentualnie pomóc, żeby ewentualnie ktoś was gdzieś nie wprowadzał w błąd, bo też dużo ludzi dzwoni, że gdzieś tam jakiś mechanik coś rozebrał, no i teraz jest problem, bo on nie wie dalej, co z tym zrobić, ewentualnie próbuje gdzieś tam wymieniać elementy, które no, nawet przy tej naprawie czasami nie są wymagane do wymiany, powiedzmy. Próbujemy rozmawiać na ten temat, aczkolwiek no też mówię, nie znamy sytuacji, więc unikamy tego typu tematów. Także tak na koniec podsumowanie z naprawdę kilku miesięcy tutaj właśnie nagrywania tych filmików, a nawet w zasadzie z kilku lat, bo takie tematy niestety, ale zdarzają nam się dosyć często. Więc pamiętajcie też o tym, że my jesteśmy tylko mechanikami i no tak jak mówię, nie widząc często gęsto tych maszyn, naprawdę bardzo ciężko jest określić właśnie przyczynę usterki. Dobra, nie będę się dalej rozgadywał. Zobaczymy, jak dalej będzie się klarowała sytuacja. Także oglądajcie filmiki dokładnie. Chociażby, o, no to jeszcze jeden wam przykład podam. Wrzucony został filmik odnośnie naprawy pomp z case'a i dużo ludzi, naprawdę dużo ludzi zaczęło dzwonić za tym, żebym no, nie naprawił, wręcz poprawił te pompy. No proszę pana, ja sobie zmieniłem sobie, kupiłem sobie, bo te ceny są naprawdę wysokie. Także ja sobie kupiłem tam chyba 2,5 tysiąca czy ileś dałem za zestaw naprawczy. No oj, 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 to jest takie fajne, proste, szybko się zmienia, ajajaj. Tylko wie pan co, no taki mam problem, bo to dalej mi nie działa. No i teraz później jest telefon właśnie do mnie w tej sprawie. No ten filmik między innymi został nagrany w tym celu, żeby unikać właśnie takich tematów. Tam jest wszystko dokładnie wyjaśnione. Wczoraj miałem taki chociażby telefon od klienta, który mówi, no proszę pana, tak obejrzałem pański odcinek o case'ie, no mam takiego case'a, no tutaj mamy takie problemy z tym ciągnikiem, pompa jest zregenerowana, my sobie tą pompę sami zregenerowaliśmy i nie mamy pojęcia, co z tym zrobić dalej. Mówię, oglądał pan odcinek? Tak, proszę pana, oglądałem cały pański odcinek.
Mówię, to chyba pan słabo oglądał. No wie pan, no nie, no tak w sumie to tak piąte przez dziesiąte obejrzałem. No i w sumie nie miałem dalej o czym rozmawiać z tym klientem, no bo jak oglądał piąte przez dziesiąte, gdzie jest to naprawdę dokładnie wyjaśnione, na czym polega problem regeneracji, z czym jest to związane, że nie każda regeneracja przywraca cały ciągnik do sprawności, więc no mówię, no może te filmiki czasami są długie, ale jeżeli już się trafia temat, który faktycznie kogoś interesuje, no to może faktycznie warto to obejrzeć, skoro ktoś poświęcił swój czas i poświęcił jakieś tam swoją myśl techniczną, swoje przemyślenia odnośnie danej naprawy. Czasami może warto poświęcić te 15 czy 20 minut, zapoznać się z tym dokładnie i będziecie wiedzieć wtedy, że tych pomp nie ma sensu naprawiać w inny sposób niż tylko i wyłącznie oddając cały ciągnik do naprawy, gdzie mechanik, czy to ja, czy tokolwiek inny, podejmie pełną odpowiedzialność za wykonanie danej usługi, a nie tak, że no gdzieś sobie to wysyłamy, ktoś nam to robi, później to wraca, nie działa. No wracam do tematu wyjściowego. Chyba niestety to się nie zmieni z tego, co widzę, no ale trudno. Po prostu będziemy dalej odbierać takie telefony, a klienci będą dalej rozczarowani, bo nie będziemy chcieli im pomóc. Takie życie. Dobra, nie rozgaduję się już, tak jak mówiłem, dalej. Trzymajcie się, miłego oglądania życzę. Cześć.